Aquascaping TV, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, dwutygodniowa przerwa była spowodowana tym właśnie, że jak mówiłem już w wcześniejszych odcinkach, w sezonie letnim jest mniejsze zainteresowanie akwarystyką, mniejsze zainteresowanie moim kanałem, więc wydaje mi się, że nie ma sensu tak co tydzień rzucać jakichś filmów na kanał, bo po prostu mało jest wyświetleń i mało zainteresowanych osób tymi filmami. Okej, dzisiaj taki lekki update z tego, co się dzieje w moim akwarium. A jak widać tutaj ze zbliżeń, czego nie boję się pokazać, no jest trochę tutaj źle w tym akwarium. Jest trochę glonów. Glony pylą mi strasznie. Zmierzyłem parametry wody, ale okej, dzisiaj może nie o parametrach wody, dzisiaj może nie o tym, o jakimś pierwiastkach w wodzie pływających. Kiedyś pokuszę się jakiś osobny film o tym. Dzisiaj glony, które pylą strasznie mi na szybach, no i glony nie wybierają, nie pylą tylko na szybach, ale wszędzie, na roślinach. Jak rośliny są oblepione glonami, to też słabiej rosną. I wtedy glony co jeszcze lepiej rosną. Tak, z tymi glonami po prostu to takie chyba błędne koło się robi. Czym więcej glonów, tym słabiej rośliny rosną i więcej jeszcze glonów. No i człowiek czyta, nie? Czyta, ogląda, co na to poradzić. No, brak fosforu jest przede wszystkim, ale może coś tutaj jeszcze wymyślić na te glony oprócz dodawania fosforu. Bo są ryby, które raczej nie lubią jakichś dodatków nawozu. I człowiek ogląda różne jakieś głupie filmy i nagle jak człowiek szuka o walce z glonami, to cak, wyświetla mu się reklama, którą teraz tutaj tym paluchem zaznaczyłem. Człowiek zainteresowany, no to patrzy, co w tej reklamie jest. I znajduje Aquarium Fresher.
Czy to jest kolejny efekt placebo? Nie wiem. Jak to działa? Oczywiście na swojej stronie internetowej producent udowadnia nam i przekonuje, że jego produkt jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Ale dobra, jak to ma działać? A więc wbudowana elektroda diamentowa uwalnia tlen związany w cząsteczce wody. Ten tlen zaś przywiązuje się do materii organicznej, takiej jak na przykład glony, czy jakieś inne zanieczyszczenia, na przykład resztki pokarmu, i po prostu je rozkłada. Jak widać na tym filmie, ten właśnie obrazek, który widzieliście, wystarczył, żeby po prostu naiwny Sławek zakupił taki zestaw sobie. Jak ten zestaw działa? Pewnie podobnie jak inne jonizatory, których zresztą jakby zasad działania nigdy nie śledziłem. A więc w pudełku jest zestaw Aquarium Fresher i tutaj tabletki, które mają oczyszczać ten zestaw. No, powiem Wam szczerze, no dobrze, że od razu w pakiecie jest takie coś. Tutaj jeszcze jedno pudełko, które na razie odłożymy, bo będzie na nowy projekt, który już niebawem. No cóż, nie pozostaje nam nic innego jak zobaczenie, co znajdziemy w środku. Aquarium Fresher. Diamentowa technologia, na którą nie nabrali albo i nie. To się okaże już niebawem. Powiem Wam teraz na marginesie, że to nie jest tani jakiś zestaw. Do tego zestawu tutaj dołączyli taką tabletkę czyszczącą. Te tabletki, które wcześniej pokazałem, nie były załączone w zestawie, po prostu je dokupiłem osobno. Tutaj mamy instrukcję obsługi, bo ta instrukcja obsługi musi być, dlatego że można kupić w tej firmie dwa rodzaje, dwie wielkości tego urządzenia do akwariów mniejszych i do akwariów większych. Tutaj pokazane jest, jak to użyć, czyli 5 cm poniżej tafli wody i 15 cm od wylotu filtra. Po prostu, żeby te wszystkie bąbelki były ładnie rozprowadzone po całym akwarium i żeby po prostu efekt był lepszy tego wszystkiego. Tutaj mamy taką tabelkę, która jest dość ważna, ale jakoś dziwnie przeze mnie szybko została pominięta.
Co ta tabelka nam mówi? Są dwa rodzaje urządzenia, do mniejszych akwariów i do większych akwariów. Nie dość, że weźmiemy sobie jakieś tam urządzenie, to jeszcze w tym urządzeniu możemy sobie bardzo dokładnie sprecyzować, jakie mamy akwarium, właśnie posiłkując się tą tabelą. Przejdźmy do samego urządzenia. Widzicie tutaj to urządzenie. Jakoś takiego bardzo efektu wow nie robi, ale powiem Wam szczerze, że wolę, żeby nie było efektu wow wizualnego, ale żeby to po prostu działało. Teraz rozpruwamy zasilacze. Właśnie na tym zasilaczu, jakby w kooperacji z tą właśnie tabelką, o której wcześniej mówiłem, ustawimy sobie żądaną nam wielkość akwarium, żeby po prostu to urządzenie było typowo pod nasze akwarium, czyli pod nasze potrzeby ustawione. Właśnie tym kluczykiem będziemy ustawiać właśnie moc prądu, a co za tym idzie częstotliwość i moc jonizowanego naszego akwarium. Właśnie tym właśnie, co teraz wskazałem, pokrętłem, po prostu tym kluczykiem ustawiamy na odpowiednią wielkość. Cóż więcej dodać? No, zasilacz jak zasilacz. Właśnie jedyną właśnie taką ciekawostką jest właśnie to pokrętło, które nam ustawia jakby wielkość akwarium, jakie mamy do jonizowania. No cóż, Aquarium Fresher. Zobaczymy, czy coś to da, czy zostałem nabity w butelkę i to dość drogą butelkę, bo do małego akwarium to urządzenie kosztuje 100 euro niecałe, a do dużego 150 euro niecałe, więc powiem Wam szczerze, że no dość drogi interes, nie? Nie wiem, jak to się ma z tymi takimi markowymi dalekowschodnimi jonizatorami. Zobaczymy, jak będzie działał. Cały zestaw wygląda tak. Mówię, no wydaje mi się, że powinien ten zestaw dość dłużej potrwać, nie powinien się tak szybko zapychać. Tu jeszcze raz pogląd na to, jak to działa wszystko. Była dostępna wersja z rybką, <laughs> to jakiś chyba żart albo jaja, ja z tej wersji nie skorzystałem. Znaczy w ogóle nie dali mi to, nie wiem dlaczego, ale gdzieś wynalazłem w internecie, że była. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam na kolejny. Cześć.